Jest z nami przedstawiciel Wydziału Nauk Inżynieryjno-Technicznych w Stalowej Woli, pan Rafał Kuzioła.
Dzień dobry Państwu.
Na początek pytanie, ile kierunków jest na Państwa wydziale?
Wychodzimy z ofertą 5 kierunków od 1 października 2020 roku. Jest to inżynieria materiałowa, grupa językowa polska. Od tego roku uruchomiliśmy także nabór grupy językowej angielskiej inżynierii materiałowej. Mamy też kierunek inżynieria środowiska, pierwszy stopień oraz drugi stopień. No i nowość na naszym wydziale dietetyka.
Może chciałby Pan coś więcej powiedzieć na temat tej dietetyki?
No jest to kierunek bardzo taki popularny. Rozeznanie rynku pokazało, że jest bardzo duże zainteresowanie tym kierunkiem. Bardzo wiele osób już pytało o ten kierunek, kiedy uruchomimy. Miejsca pracy szeroko, od przedszkoli po wyższe instytucje, restauracje.
Jakie jest zaplecze techniczne?
Zaplecze techniczne mamy bardzo dobre, ponieważ mamy budynki nowo oddane. Najstarszy budynek ma dopiero tylko 6 lat. Mamy bardzo nowoczesną aparaturę, w którą jesteśmy wyposażeni laboratoria. Cały czas staramy się też poszerzać ofertę, wyposażać w laboratoria w jeszcze nowszą aparaturę, której na przykład nie mamy, żeby badania także, które prowadzimy, były coraz bardziej innowacyjne i powszechne.
A jak wygląda popularność kierunków?
Popularność kierunków jest znacząca. Są różne kierunki, lata są i bogatsze w studentów, liczbę studentów i mniej. Natomiast grupy studenckie laboratoryjne liczą zawsze 8 studentów, tak żeby każdy ze studentów mógł wykonać każde ćwiczenie, dotknąć aparatury, a nie tylko poprzyglądać się.
Czy można powiedzieć, że studia na Państwa wydziale są jakoś szczególnie trudne, wymagające?
Na pewno nie są to łatwe studia, natomiast też nie mogę przerazić. Studia inżynieria środowiska czy inżynieria materiałowa są to studia interdyscyplinarne, czyli łączą wiedzę z zakresu biologii, chemii, fizyki, informatyki. Także dość szeroko. Natomiast studia z wielką perspektywą, dające wiele możliwości. Nie bez powodu ten wydział znajduje się w mieście Stalowa Wola, mieście, które słynie z tego, że jest bardzo dużo firm przemysłowych, gdzie bardzo duże znaczenie ma właśnie inżynieria materiałowa, ale też inżynieria środowiska.
Czy istnieją jakieś koła lub projekty dodatkowe, żeby student mógł się rozwijać jeszcze bardziej?
Tak, są koła naukowe dla studentów. My też bardzo zachęcamy studentów do korzystania z tych kół. Bardzo chętnie zostajemy ze studentami, żeby wykonywać jakieś projekty, które ich interesują, tak? Te projekty bardzo często mogą przerodzić się w później jakieś opatentowanie produktu, który możemy dalej przedstawić światu.
Gdyby Pan miał tak podsumować i powiedzieć w dwóch zdaniach argument, który zachęcałby naszych kandydatów do wybrania kierunków na Państwa wydziale, to co by to było?
Kierunki bardzo innowacyjne, kierunki, które dają przyszłość, kierunki, po których znajdziemy pracę w wielu gałęziach przemysłu. Od przemysłu metalograficznego po jakiś motoryzacyjny, ale też lotniczy, bo Podkarpacie jest doliną lotniczą, ale też medycyna, bo materiały nowoczesne wykorzystujemy także w medycynie.
Jak wygląda współpraca z pracodawcami i przedsiębiorcami w Stalowej Woli?
Mamy tak zwany konwent pracodawców, gdzie współpracujemy właśnie z różnego rodzaju przedsiębiorstwami. Nasi studenci, oni studiują studia inżynierskie siedmiosemestralne, mają obowiązkowe praktyki, które odbywają w przedsiębiorstwach. Dodatkowo z jedną z firm produkującą maszyny budowlane, firmą chińską, mamy podpisaną umowę współpracy, gdzie nasi studenci, najlepsi studenci roczników inżynierii materiałowej, są wysyłani na płatne staże w czasie wakacji.
Czy są dostępne akademiki w Stalowej Woli?
Tak, w Stalowej Woli posiadamy dwa akademiki, w których studenci mogą zamieszkać.
Czy studenci ze Stalowej Woli mogą ubiegać się o jakieś specjalne stypendium?
Tak, oczywiście poza stypendiami uczelnianymi co roku dostają też wszyscy studenci pierwszego roku stypendium pana prezydenta miasta. Od drugiego roku studenci, którzy przekroczą średnią 3,5.
To tak na zakończenie, jakby pan miał powiedzieć w dwóch zdaniach właśnie jakiś argument zachęcający, dlaczego powinni nasi kandydaci wybrać się na ten kierunek, to co by to było?
Ponieważ są to kierunki innowacyjne, bardzo nowoczesne, dające możliwości ubiegania się o pracę w wielu miejscach. Studia, które odbywają się w mieście posiadającym bardzo liczne grono przedsiębiorców, którzy czekają właśnie na takich wysoko wyspecjalizowanych studentów.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A widzów zapraszamy na kandydat.kul.pl po więcej informacji.